Jak łączyć sprężyny szeregowo? W typowych zadaniach, których się spodziewamy, jest taka sytuacja, że mamy sprężynę, na której jest zawieszony jakiś obiekt i odbywa się góra-dół, ruch drgający. I po prostu mówimy, że przykładamy tutaj siłę F. Na skutek działania tej siły F dochodzi do tego, że sprężyna wydłuża się o delta x i współczynnikiem sprężystości, współczynnikiem proporcjonalności jest stała sprężystości. Natomiast może być taka sytuacja, że nie zawieszamy ciała na jednej sprężynie, tylko na kilku. I one mogą być połączone szeregowo albo równolegle. Co to znaczy, że są połączone szeregowo? To znaczy, że są połączone jedna za drugą. Czyli tu mam sprężynę o współczynniku sprężystości K1, tutaj o sprężystości K2 i tak dalej. I przykładam sobie ciało. I pytamy się teraz, że działając tą samą siłą F, chcemy spowodować to samo wydłużenie delta x. I co się stanie? No to zobaczmy. Każda z tych sprężyn wydłuży się troszeczkę. Ta się wydłuży o x1, ta się wydłuży o x2, tak żeby sumarycznie wydłużyły się o delta x, to samo co w pierwszym przypadku. Co wobec tego mogę napisać? Mogę napisać, że ta siła F spowodowała rozciągnięcie pierwszej sprężyny o x1 i ta sama siła F spowodowała rozciągnięcie drugiej sprężyny o x2. I chcemy sobie teraz porównać te trzy wzory, dlatego, bo chcemy te dwie sprężyny opisać przy pomocy stałej sprężystości tak zwanej zastępczej. Jak to połączyć? Ano korzystając właśnie z tego wzoru, że delta x jest równe x1 plus x2. Delta x to będzie F przez KZ. X1 to będzie F przez K1, a x2 to będzie F przez K2. Jest ta sama siła, więc przez siłę dzielę i dostaję wzór, że 1 przez K zastępcze jest równe 1 przez K1 plus 1 przez K2. Można ten wzór uogólnić i napisać, że 1 przez K zastępcze to będzie 1 przez K1 plus 1 przez K2 plus 1 przez K3 i tak dalej. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli mam jedną sprężynę, którą ma stałą sprężystości 20 N na metr, a druga stałą sprężystości 40 N na metr, i my chcemy o tym układzie myśleć tak, jak gdyby była tylko jedna sprężyna o jakiejś stałej sprężystości, a nie dwie sprężyny, to obliczę sobie to KZ, że 1 przez KZ to będzie 1 dwudziesta plus 1 czterdziesta. Czyli 2 czterdzieste plus 1 czterdziesta daje 3 czterdzieste. Jak odwrócę, K zastępcze to będzie 40 trzecich i jednostka newton na metr.